Jambo bwana, a my znowu jedziemy po Imeldę. Pytacie się, co z tą Imeldą i kiedy my po nią pojedziemy. W tym filmiku wszystko wyjaśnię. To co, zapraszam do subskrypcji i lecimy z tematem. Pan młody. <laughs> Imelda, jedziemy po ciebie. Do Tanzanii. Tak, jedziemy po ciebie, kochana. Fakt, że drugi raz w tym tygodniu, <laughs> ale nie możemy dojechać, ale jedziemy. No to hej, kochane ludziska, opowiem parę faktów dotyczących właśnie tego, co tam się dzieje z Imeldą. Generalnie rzecz biorąc się okazało, że jeszcze potrzebne jest parę dokumentów. Żeby te dokumenty się uprawomocniły, jest potrzebny oczywiście czas, jak to z dokumentami bywa. W poniedziałek, tak dzisiaj mamy piątek, tak w poniedziałek, tak?
Tak.
W poniedziałek te dokumenty będą uprawomocnione, wtedy Imelda zgłasza to do naszej przepięknej polskiej ambasady i może wtedy polska ambasada stwierdzi, że małżeństwo nie jest fejkowe, że Remik nie jest wyzyskiwaczem, że nie chce Imeldy sprzedać do burdelu, że nie chce ją pokroić na części i tak dalej. Wiecie, z jednej strony to kurde wydaje się głupie, że Imelda nie dostała, bo przecież się ochajtała, więc z automatu potrzebna, a tak jak sobie pomyślicie, to ja już chyba o tym mówiłem, że z drugiej strony może być dużo niefajnych ludzi, którzy rzeczywiście hajtają się z tymi murzynkami, żeby potem je wyciągnąć właśnie do jakiejś agencji, czy żeby zrobić jakąś inną krzywdę. Ale to nie Remuś, proszę Państwa. Także to się dzieje na dzisiaj, oczywiście na bieżąco dziś będę mówił, ale mam dzisiaj dla Was zajebiście dobrą wiadomość. No bo wiecie, pamiętacie, jeśli mnie oglądaliście, to byłem na tym weselu w Tanzanii, no i czujemy z Remkiem, Remek tym bardziej Niedosyt, niedosyt tańców!
Niedosyt.
No bo tam nie było tańców. I Remek postanowił, że zrobi polskie wesele, ale jest jedno małe ale, że generalnie rzecz biorąc, że wprowadzi jednak jedną tanzańską, afrykańską zasadę. Jaka to będzie tanzańska, afrykańska zasada, Remku?
Zapraszamy wszystkich. Będzie wpisowy bez prezentów.
Dokładnie, czyli nawet jeśli moi widzowie będą chcieli przyjść na wesele Remka, polskie wersje, to będzie można sobie zakupić taki bilet, tak jak było w Tanzanii. Nie trzeba będzie przynosić żadnych prezentów, oczywiście będą tańce, takie po polsku, żurek. Czy alkohol będzie?
Będzie.
<laughs> Będzie nawet alkohol, więc słuchajcie, to ogłosimy, jak oczywiście już będzie, jak już będzie Imelda we Polsce. To będzie naprawdę fajna rzecz, kurczę. Pokażemy Imeldzie, jak się bawią Polacy, jak my działamy, więc jeśli będziecie chcieli uczestniczyć w tym weselu, to obserwujcie wujka Porady, bo na pewno wujas zrobi wydarzenie i będzie się działo, tak? No. A na razie jeszcze nie jedziemy po Imeldę. Tutaj przed człoweczką wstawiłem film, bo z wideo rozmowy z Imeldą. Imelda cały czas jest w stolicy. Nie bójcie się, bo dużo ludzi też jeszcze ostatnia rzecz, którą chciałem powiedzieć, się bało. Oj, zostawiliście ją tam. Ludzie, puknijcie się w głowie, ona jest w swoim kraju, mówi w swoim języku, ma tam swoją rodzinę, więc nie zostawiliśmy jej. To jest tak, jakbyśmy, nie wiem, wzięli kogoś i zostawili Polaka w Warszawie i zapłacili mu hotel i miałby mieszkać w Warszawie. No, tak to nie jest. Także buziaki, dzięki, że obserwujecie. Nie spodziewałem się, że ta seria będzie aż tak ciekawa. Trudne sprawy weselne <laughs> Remka przyciągają. Hej!